Trąbie, no bo było tak blisko, ja powiedziałam, że jak otworzyć trąbie auto.
No oczywiście, oczywiście.
To się nam pogoda zmieniła. Dzień dobry, tak w ogóle, bo chyba z 2 dni tutaj nic nie nagrywałam. Nie, tylko w niedzielę w sumie była przygoda. Jak dobrze mieć zamrożone pierogi. Dzisiaj pada deszcz i próbuję to wykorzystać. Czekam, Grzesiek teraz jeszcze jest w polu, aż wróci i chcę go zabrać na 2-3 godzinki do Jeleniej Góry, tak żebyśmy zdążyli jeszcze dzieciaki odebrać. No więc dlatego myślę, że za 20 minut powinien wrócić. No a zanim my wrócimy, to pierogi się odmrożą. Niestety moje pierogowe zapasy się kończą. A wygodnie tak sobie otworzyć czasami. O, nie udało mi się złapać. Figa tak śmiesznie, ten koc był pięknie poskładany. Taką kieszonkę sobie chciała zrobić chyba, żeby się przykryć jeszcze. No mogło być lepiej, gdyby Grzesiu kierował. Niestety na mnie padło. Czekam jeszcze na niego. Dojada sobie śniadanie. Słyszycie, jaka muza tutaj u Grzesia? Z młodością mi się kojarzy. Liceum, koniec gimnazjum może, nie, bardziej chyba liceum.
Lepiej nie.
W tle Grzesiu wybiera okulary. Ja przyjechałam odebrać swoje, ale jak już tutaj jesteśmy, to aż kusi, żeby coś nowego. Całkiem inne. Patrzcie, tutaj taki złoty akcent, delikatny, a tutaj rameczka.
A z tych srebrnych nie ma takich, co...
Wersja transparentna też mi się bardzo podoba. Ale zaraz jeszcze Wam pokażę takie szalone, kolorowe. Też są super.
Zobaczymy teraz pytanie.
Takie mogłyby zostać, tak?
To dla Ciebie takie załatwię.
Ania, skąd wiesz, może nie za 2, ale za 5, za 10 lat taka moda będzie i... Skąd? Ja wiesz, jak nie wiesz?
Wszystko możliwe w modzie. No dobra, decyzje podjęte. Wracam z okularami, które zamówiłam sobie wcześniej. To po prostu są oprawki, które już miałam, zgubiłam i bardzo chciałam mieć te same, więc je już mam tutaj. I wybrałam te transparentne plus okrągłe, ale one będą mniej więcej za 2 tygodnie, bo wiadomo, ja nie noszę zerówek, mam normalne okulary korekcyjne, więc one muszą być po prostu dobrze zrobione.
Grzesiu biegnie do przodu. Nie mam siły już za tobą biec. Zaczekaj.
Takie krótkie kroki robisz.
Krótkie kroki. Ja tu liczę kroki. Każdy krok na wagę złota.